Hej, witajcie drodzy yerbaciarze, drogie yerbaciary. Chcę wam dzisiaj pokazać rozwiązanie, dzięki któremu będziecie mogli cieszyć się yerba mate w dowolnym miejscu na świecie. Yerbomos to akcesorium, które łączy w sobie funkcję trzech przedmiotów: termosu, matero oraz bombilli. Za chwilkę sobie go rozpakujemy, pokażę wam, z czego składa się taki yerbomos, złożymy go, a następnie zaparzymy w nim yerba mate, żeby sprawdzić, jak takie rozwiązanie sprawdza się w praktyce. Generalnie yerbomos przychodzi do nas jako złożona już całość. Tutaj mamy taki kubeczek, który zabezpiecza nam yerbomos przed utratą ciepła. Mamy tutaj dobrze zabezpieczony ustnik. Ustnik połączony jest z przykrywką na zbiornik yerby, która kończy się taką filtrującą końcówką, na którą jeszcze dodatkowo nakładamy sobie malutkie sitko. Na sam termos nałożony jest zbiornik na yerba mate, no i w środku znajdujemy także rurkę, przez którą będziemy sobie pociągać wodę. Tą rurkę montujemy razem ze zbiornikiem na yerba mate. No i w sumie w tym momencie możemy przystąpić do parzenia yerby w yerbomosie. Do naszego termosu lejemy ciepłą wodę. Pojemność tego termosu to 650 ml. Następnie wkładamy naszą rurkę połączoną ze zbiornikiem na yerba mate. Tutaj już delikatnie wypływa sobie woda. Do naszego zbiorniczka na yerba mate sypiemy yerbę. Tutaj wchodzi do 20 gramów suszu. Nakładamy górną część z ustnikiem. Szczelnie to wszystko dokręcamy. Zdejmujemy zabezpieczenie ustnika. No i pora na finalny test. Na początku warto też lekko potrząsnąć yerbomosem i pociągnąć kilka razy mocniej, żeby woda dostała się wszędzie tam, gdzie powinna. Te sitka dość mocno filtrują yerbę, przez co jest to w sumie takie bardziej siorbanie sobie tej yerby niż picie. Szczerze mówiąc, jest to giga wygodne rozwiązanie i nawet gdzieś tam na użytek domowy jest to bardzo fajna opcja. Całość generalnie wydaje mi się mega szczelna, więc jeśli macie jakieś obawy, czy taki termos nie wybuchnąłby Wam w plecaku w trakcie podróży, to o to zupełnie nie musicie się martwić. Bo nie dość, że to jest tu dokręcone, tutaj dokręcone, jeszcze z gumową uszczelką, no to górę możecie jeszcze raz dokręcić sobie takim kubeczkiem. Nie wiem, czy też zauważyliście na początku, że jest to yerbomos 5.0. I co jest charakterystyczne dla tej wersji Yerbomosu? Podejrzewam, że kupując jakiś sprzęt nie chcecie, żeby jeden zużyty element sprawiał, że całe urządzenie będzie niemożliwe do użytku. Yerbomos 5.0 odpowiada właśnie na tę potrzebę i pozwala Wam na zakup, a także wymianę każdego z tych elementów z osobna. Jest to rozwiązanie, dzięki któremu oszczędzacie pieniądze, bo kiedy jeden element w Waszym Yerbomosie się zużyje, to po prostu go wymieniacie, nie musicie od razu kupować nowego Yerbomosu. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzu, czy zdarza Wam się pić yerba mate poza domem, czy to na studiach, w pracy, może w podróży. W opisie tego filmu zostawiamy Wam też link do artykułu, w którym znajdziecie opisową instrukcję obsługi takiego yerbomosu. No i na końcu oczywiście polecam sprawienie sobie takiego yerbomosu, żebyście mogli cieszyć się swoją yerba mate bez żadnych ograniczeń.